Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o wartości odżywczej mięsa. Czego się po nim spodziewać? Szukasz tam cukru? No po co szukać czegoś, czego w danym miejscu nie ma? Mięso, jego przetwory naprawdę nie są głównym źródłem tego składnika. No popatrz sobie na wartość odżywczą produktu. Porównaj mięso, ile ma w sobie węglowodanów, a na przykład płatki śniadaniowe. Tam znajdziesz nawet 30 gram cukru w 100 gramach produktu. Co znajdziesz w mięsie? Dobrej jakości białko, które zawiera tak zwane aminokwasy egzogenne. Te, których organizm człowieka nie może wytworzyć, musi dostarczyć z zewnątrz. Mięso dostarczy Ci również tłuszczu, którego potrzebujesz w pewnych ilościach. Tutaj będą duże różnice. Szukaj takich produktów, które dostarczą Ci go mniej. I to, czego być może na opakowaniu produktu nie wyczytasz, mięso zawiera żelazo bardzo dobrze przyswajalne, cynk, fosfor i potas oraz pewne witaminy z grupy B, ale są takie gatunki mięsa, gdzie znajdziesz nawet witaminę D. Eksperci zwracają również uwagę na to, że warunki chowu czy hodowli przełożą się na jakość mięsa, które z nich otrzymamy. To, co jadły te zwierzęta, jak były traktowane, jak o nie dbano, przeniesie się na to, jakiej jakości produkt otrzymamy. A zatem postaw na jakość. Wybierz takie produkty, które mają certyfikat jakości, na przykład QAFP. Potrzebujesz takich rad? Chcesz ich więcej? Obserwuj nas na Facebooku.